Jak wiecie, minionki są uważane za małe, słodkie oraz głupiutkie stworzonka, które tak bardzo nie ogarniają niczego, że im się nawet nie udaje do końca wykonać ich życiowego celu.
Ale łączy je jedno pragnienie. Służyć najpodlejszemu panu, jakiego uda się znaleźć.
Życiowym celem minionka to była to praca dla najbardziej złego pana. Jednakże jak się również dowiadujemy z filmu, który został poświęcony minionkom, to im to zadanie zbyt bardzo nie wychodziło. A przynajmniej jest to nam w taki sposób przedstawiane, że niby przez to, że one zbyt bardzo nie myślą, to przez zupełny przypadek eliminują najgorsze zło danych czasów, przez co następnie muszą szukać sobie kolejnego złego pana. Jednakże jak przyjrzymy się całej historii minionków, jaką możemy znaleźć w filmach oraz też przy okazji w minionkowych shortsach, to wówczas może nam się tutaj pojawić całkiem ciekawa myśl. Mianowicie taka, że tak naprawdę minionki wcale nie są takie głupie, na jakie wyglądają. A oprócz tego można również się tutaj zacząć zastanawiać nad pewną rzeczą. Mianowicie, skoro one eliminowały wszystkich poprzednich swoich złych panów, to dlaczego taki los nie spotkał Gru? Otóż w dzisiejszej teorii udowodnię wam, że minionki są mądrzejsze niż wam się wydaje. I one bardzo dobrze wiedzą, co one tak naprawdę robią. Tak więc jeszcze na dobry początek tego odcinka zostawcie tutaj łapeczkę w górę, no i lećmy już do naszej dzisiejszej teorii. Zacznijmy sobie od tego, dlaczego sądzę, że minionki są naprawdę mądrymi stworzonkami. I mimo tego, że czasem robią różne głupie rzeczy, to i tak to, co one robią, to ma większy sens. Zacznijmy sobie naszą analizę od filmu Minionki, gdyż to właśnie w tym filmie widzimy tutaj to, jak one wychodzą z wody na ląd. I właśnie w tym momencie, kiedy one opuszczały wodę, to potrafiły one zrobić sobie ochronne okulary na ich oczy oraz potrafiły stworzyć prowizoryczne ubranie z różnych alg oraz wodorostów. To, co one tutaj zrobiły, to nam pokazuje, że one już w tym momencie wiedziały, że ubranie ochronne to jest coś niezbędnego. I dobrze wiedziały one wtedy, jak zabezpieczyć swoje wrażliwe części ciała na słońce oraz inne warunki pogodowe. I one tego dokonały mimo tego, że nie miały wtedy zaawansowanych technologii. Oprócz tego one dosłownie ujeżdżały dinozaury. Jednakże to właśnie minionki od razu po wyjściu z wody dokonały czegoś, co ludziom zajęło dziewięćdziesiąt tysięcy lat ewolucji, żeby zrozumieć to, że ubranie daje nam ochronę oraz ciepło. Następnie minionki w trakcie swojej ewolucji spotkały człowieka. I zauważcie tutaj to, że to właśnie człowiek jest ubrany jak minionki, a nie one jak on. Gdyż to właśnie one miliony lat szybciej wiedziały, że trzeba nosić ubranie. A możemy to stwierdzić, że to właśnie one dały człowiekowi ubranie po tym, jak one patrzyły na niego w momencie, kiedy on jadł kamienia. No ten ich wzrok dosłownie pokazuje nam to, co one wtedy czuły, a miały wtedy takie: o matko boska, co z tym gościem jest nie tak oraz dlaczego my go w ogóle słuchamy. I zauważcie tutaj to, że one później człowiekowi dają klapkę na muchy, po to, żeby za pomocą niej walczył z niedźwiedziem. Czyli na to by wychodziło, że one w międzyczasie stworzyły sobie ten przyrząd, dlatego że je najpewniej denerwowały muchy. A czemu one akurat stwierdziły, że dadzą to człowiekowi? Otóż z bardzo prostej przyczyny. Po pierwsze, to one faktycznie w człowieku widziały potencjał na to, że on będzie inteligentną osobą.
Jednakże jak pokazywał nam jeden z minionkowych shortsów, one miały naprawdę człowieka dość, na tym konkretnym etapie ewolucji człowieka. Dlatego po tym jak one dają mu klapkę i następnie człowiek ląduje w brzuchu swojego rywala, to one sobie pogwizdują i udają, że nic się tutaj nie wydarzyło. Jednakże do tego, dlaczego one eliminowały swoich złych przywódców, jeszcze sobie powrócimy, ale to nieco później. Na razie skupmy się na tym, dlaczego minionki są naprawdę mądre, a tylko udają głupiutkie, słodkie stworzonka. Otóż wiemy już to, że minionki dużo szybciej niż ludzie wytwarzały różne potrzebne im rzeczy w danym czasie. Jednakże w czasach Egipcjan widzimy tutaj to, że minionki również potrafiły czytać oraz budować struktury inżynieryjne. I patrząc na to, że to właśnie one ogarniają to, co się znajduje na tym planie, to można by tutaj sądzić, że to właśnie one dowodziły całą pracą w trakcie budowy piramidy. Również one się świetnie odnajdowały w nowoczesnych czasach i bez problemu wiedziały, co do czego służy. Ale jednym z największych dowodów, który udowadnia nam to, że minionki były mądre, to jest to scena, jak one zostały pogonione przez armię Napoleona i następnie spędziły w jaskini ponad sto lat, nim w ogóle wyszły z powrotem do ludzi. Bo to właśnie w trakcie tego ich pobytu możemy tutaj zauważyć to, że one interesowały się muzyką oraz w kilku późniejszych miejscach również tańcem. I te dwie rzeczy od tysięcy lat są uważane przez ludzi za nauki, które nie dość, że wymagają od ciebie talentu, to również inteligencji, by je zrozumieć. Jednakże to jest tylko jeden z wielu faktów, a znacznie ważniejszym faktem jest tutaj to, że w ich jaskini, które to one uważały za swój dom, możemy znaleźć kolorowe lampki, które są zasilane czymś na wzór kabla. A sam prąd i jego zastosowanie zostało wynalezione znacznie później, niż minionki po raz ostatni spotkały się z ludźmi, więc to one na własne potrzeby musiały zacząć używać prądu, który to one generowały w jakiś sposób, gdyż one ponad sto lat nie opuszczały swojej jaskini, więc nie miały one drewna, by zasilić swoje lampki. Generalnie to same minionki świetnie się odnajdowały przy różnych nowinkach technologicznych, gdyż jak one opuściły już tą swoją jaskinię, to bez problemu ogarniały, jak działa telewizor oraz jak znaleźć w nim coś, co je zainteresuje. Jednakże to, że one wymyśliły kilka rzeczy, jeszcze nie definiuje tego, że one są naprawdę mądre. A ważną rzeczą, na którą trzeba tutaj zwrócić uwagę, jest to, że one stworzyły własny język. I to na dodatek jeszcze w erze dinozaurów. Mimo tego, że w ich języku możemy usłyszeć miks różnych języków, takich jak francuski, angielski czy hiszpański oraz też wiele innych języków, to w każdym razie to by oznaczało, że to ludzie z danych krajów zapożyczyli sobie od nich dane słówka i na podstawie języka minionków to ludzie stworzyli swoje języki, a nie właśnie na odwrót, jak to każdy myślał. A skoro minionki gadały między sobą znacznie szybciej niż człowiek, to w takim razie by oznaczało, że człowiek je kopiował, więc stworzenie własnego języka w uniwersum minionków jest to naprawdę całkiem spora rzecz. Jednakże to, że one są naprawdę mądre, pokazuje nam scena, kiedy one uciekają z więzienia. Mianowicie one nie tworzą jakiegoś podkopu, ani nie robią żadnego buntu, mimo tego, że one są praktycznie niezniszczalne, więc tak naprawdę nic by ich tam nie pokonało, ani by też ich nie powstrzymało przed ucieczką. Generalnie to one wtedy stwierdzają, że najlepszym sposobem ucieczki będzie to stworzenie statku powietrznego.
No i nie dość, że one go zaplanowały same od podstaw, to do tego wszystkiego to one jeszcze stwierdziły, że go zrobią z rzeczy dostępnych w więzieniu. No a jak pewnie się domyślacie, to w takich miejscach raczej się ma ograniczony dostęp do różnych rzeczy. Również co potwierdza nam stopień inteligencji minionków, jest tutaj to, że w tym krótkim szorcie o wynalazkach ludzkości możemy się z niego dowiedzieć tego, że to właśnie minionki na przestrzeni lat pomagały największym ludzkim naukowcom w ich odkryciach. Już nie wspomnę nawet o tym, że w scenie, kiedy minionki wychodzą z lodowej jaskini, możemy zobaczyć to, jak jeden z nich wyciąga banana. I chyba naprawdę każdy z nas wie to, że banany potrzebują ciepła, żeby rosnąć. Natomiast minionki nie opuszczały swojej jaskini od ponad stu lat, więc na to by wychodziło, że one musiały stworzyć swego rodzaju szklarnię. I to nie taką zwykłą, a dodatkowo ogrzewaną, żeby mieć banany w swojej jaskini. No to jasno nam pokazuje, że one naprawdę potrafią myśleć i są wręcz mistrzami tworzenia najbardziej im potrzebnych rzeczy, z dosłownie niczego. Takich przykładów w całym uniwersum minionków jest cała masa, ale myślę, że tyle wam starczy, żeby udowodnić wam, że one są naprawdę małymi geniuszami. Jednakże skoro one są takimi geniuszami, to dlaczego one zawsze szukały najbardziej złego pana, a później dla niego pracowały? Oraz skoro to był ich życiowy cel, a one były tak inteligentne, to dlaczego zawsze w tak głupi sposób kończyli ich wszyscy źli panowie? Otóż nie wszyscy, bo jest jeden, który cały czas ma się dobrze, a jest nim Gru. Ale co odróżnia Gru na tle innych złych charakterów, dla których to pracowały minionki? Wszystkie postacie, które przypadkowo źle skończyły przez minionki, marzyły o tym, by podbić cały świat, a za tym oczywiście by szło wiele nieszczęścia dla zwykłych ludzi. Dlatego jak minionki stwierdzały, że ktoś jest zbyt szkodliwy, to mimo tego, że dla niego pracowały już od wieków, jak to było w przypadku wampira, który miał pseudonim Vlad Palownik, w każdym razie to one i tak znały jego największe słabe punkty. I wiecie, to właśnie one tak totalnie przypadkowo je wykorzystały po to, by się kogoś takiego pozbyć. Jednakże Gru był osobą, która od swoich młodych lat była traktowana jak totalny intruz w swoim domu, przez co on tak naprawdę nie był zły i to właśnie to dobro dostrzegły w nim minionki. I one również dostrzegły w nim to, że mimo tego, że on wydaje się być zimny, to tak naprawdę w głębi serca on jest dobrą osobą. I to widzimy na przestrzeni kilku filmów, jak Gru się zmienia. Z tego, który był zły, na tego, który łapie największych złoli. I mimo tego, że on nie jest już zły, to minionki wciąż przy nim zostają i pomagają mu zwalczać tych złych, gdyż one tak naprawdę są dobre i od wieków były dobre, a ich jedynym zadaniem tak naprawdę było pozbywanie się tych złych, po to, żeby każdy spokojny człowiek mógł sobie spokojnie żyć. Bo tak naprawdę to w uniwersum minionków ludzie zawdzięczają swoich dokonań właśnie minionkom. I to, moi drodzy, jest cała teoria o tym, że minionki są dużo bardziej inteligentne niż one mogłyby się wam wydawać. Jeżeli odcinek ci się spodobał, to nie zapomnij zostawić tutaj łapeczki w górę oraz subskrypcji. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się ciepło, na razie, cześć, do następnego.
Killing me softly, I have to choose. Should I leave or should I stay with you? I am addicted, we are too close. One more day and I'll overdose. Killing me softly, I gotta choose. Keep my